No i ahoj, przygoda trwa, kurwa. Zaskroniec mi do podbieraka wpłynął. Teraz muszę jakoś dziada wyłowić stąd. Nie do podbieraka, do siatki, bo już zdążył mnie zdenerwować, ale coś próbuję tam. Za mała siatka, nie mi wyleci. Muszę go jakoś wyharmać teraz. Wyłaź. No, wyłaź. Dziadu, idź mi stąd. Poszedł. <laughs> Tego jeszcze nie było.